Witam Was wszystkich serdecznie z tej A E I A U A E I A U. Witam Was wszystkich serdecznie z tej strony Król Żółci. Armia Ukrainy tworzy kolejny korpus, tym razem już dwunasty, mający składać się głównie z jednostek obrony terytorialnej. Obrona terytorialna podlega pod Ministerstwo Obrony, na tę chwilę to jest po prostu gorszy sort armijny. Choć co ciekawe, ta formacja ma również zawierać w sobie brygadę prezydencką. Z jednej strony nawet miałoby to sens, jeżeli by założyć, że to jednostka głównie od parad, choć z drugiej strony to ma być też jednostka elitarna. Mogą też służyć za motywatorów ewentualnie, no bo tych akurat poborowym brakuje, a azowcy są w innym korpusie. Wołodymyr Zełeński postanowił w końcu spotkać się z Putinem osobiście, a ma się to stać piętnastego maja w Stambule. Będzie to pierwsze spotkanie twarzą w twarz od początku konfliktu. Tutaj jednym głosem przemówił nie tylko Trump, ale i cała Unia Europejska. Zełeński nie ma w zasadzie chyba już żadnej drogi ucieczki. Pytanie tylko, czego tak właściwie wszyscy chcą. Oficjalnie to się wszyscy twardo stawiają Putinowi i mają go zmuszać do negocjacji. Tylko że Putin chce negocjować praktycznie od początku konfliktu, a żadnych ustępstw z jego strony uzyskać się nie dało. Do tej pory jakoś nikomu od nas się tak nie spieszyło z rozmowami pokojowymi. Ja szczerze mówiąc podejrzewam, że możemy tutaj mieć do czynienia z tym, co się stało w Syrii chociażby. Tylko że w drugą stronę. To jest w teorii będziemy mieli inwazję rosyjską i Zełeński spierdzieli. Choć w praktyce będzie to wszystko kontrolowane, ludzie Zachodu w porę się wycofają z kraju, przynajmniej ci wartościowi, ci, których Zachód nie zechce, a umówmy się, parę osób to się tam znalazło na swoistym wygnaniu, no to zapewne będzie musiało jednak podjąć walkę zbrojną i skończy dwa metry pod ziemią, ewentualnie pojedzie sobie na kolonię na Kamczatkę. Władzę oficjalną przejmie jakiś człowiek znikąd, ale w praktyce kraj będzie po prostu podzielony na parę mniejszych regionów, gdzie każdy sobie rzepkę skrobie. I jest za tym parę przesłanek, chociażby to, że jest to podobna wojna nie do wygrania jak właśnie w Syrii. Dwa, ten kraj jest również podzielony kulturowo i etnicznie. No i trzy, projekty dotyczące powojennej Ukrainy jest bardzo podobny do tego syryjskiego, który de facto również stworzyli Rosjanie, czytaj federalizacja, może nieformalna, ale trudno teraz uznać Syrię za państwo unitarne. Oczywiście na tę chwilę wszyscy są oficjalnie bojowi, no ale wiadomo, taki mamy klimat. Przed upadkiem Asada też mieliśmy tajemniczą konferencję, jak dobrze pamiętam, w Ankarze, gdzie byli wszyscy zainteresowani rozbiorem Syrii. A na tę chwilę Trump ma wszystko, czego chce od Ukrainy. Zełeński będzie miał prawdopodobnie jakieś gwarancje bezpieczeństwa. Europa mimo oficjalnej bojowości to w sumie chciałaby zakończyć ten konflikt od samego początku, więc wszystkie warunki wstępne już mamy.
Teraz tylko trzeba wyeliminować wszystkich tych, którzy nie zgadzają się z ewentualnym dealem, no i wprowadzenie samego dealu w życie. Szczerze mówiąc, trudno mi sobie wyobrazić, jak ta wojna miałaby się inaczej zakończyć. Oczywiście mówię o tych opcjach realistycznych. Jeszcze przed spotkaniem na szczycie Brytole, a jakże, organizują swój szczyt w sprawie Ukrainy. Co ciekawe, bez samych Ukraińców. Na tę chwilę to ja serio nie za bardzo wiem, o co im tutaj chodzi, bo dosłownie przed chwilą mieliśmy szczyt u Ukraińców dotyczący de facto tego samego. Moim zdaniem to może chodzić o to, że te wnioski z tego spotkania się nie podobają po prostu Londynowi i próbują oni coś zmienić w ostatniej chwili. Ewentualnie wszyscy już się zgodzili na to, że Zełeński ma zostać wywalony, tylko jeszcze nie wiadomo, kto miałby go zastąpić. Brytole już przygotowali rząd na uchodźstwie, ale to jest ich rząd na uchodźstwie, a kandydatów do tronu to na tej Ukrainie jest cała masa. Co ciekawe, Donald Trump ogłosił też, że również pojawi się na tym szczycie. Innymi słowy, to jest naprawdę szczyt szczytów. Prezydent U S A spotka się z prezydentem Rosji od czasów niepamiętnych. Merz ogłosił, że jego kraj nie będzie już publikował pomocy wysyłanej na Ukrainę i to może oznaczać albo jeszcze większą eskalację, albo deeskalację, no wiadomo, albo jedno, albo drugie. Pytanie, która opcja wygra. Niemcy niedawno wysłały już trochę sprzętu, więc ja bym obstawiał, że na tę chwilę mogą mieć dosyć. Merz próbuje się kreować na takiego twardziela, ale to jednak polityk niemiecki. Całkowicie jest zależny od U S A. A Amerykanie na tę chwilę jakiejś większej eskalacji nie planują. Ale takie posunięcie jest akurat dobre z bardzo prostego powodu, że pozwala zdjąć z siebie tą presję medialną. Bo tak to się teraz odby-, odbywało, że polityka była odbiciem nastrojów na Twitterze, a że nasi politycy to nie są osoby o silnym charakterze, no to oni tym nastrojom ulegali. A teraz jak wszyscy ogłoszą, że nie publikują danych, to ciężko też się będzie teraz ścigać, kto ile dał, a to już jest krok do bardziej poważnych rozmów o polityce. Ale takie wyścigi to był też jeden z mechanizmów zapewniających dostawę broni na Ukrainę, więc jak ktoś podejmuje takie decyzje, to raczej nie ma zamiaru zaostrzać konfliktu. Trump zamierza uregulować ceny leków. A tak mówili, że jak Kamala zacznie rządzić, to wprowadzi komunizm. Ja wiem, że to nie jest założenie komunistyczne, ale dla Amerykanów, a szczególnie takich po prawej stronie, każda próba regulacji firm jest od razu marksizmem. Swoją drogą zastanawiam się, jakim się to teraz wytłumaczy, że to święte prawo własności to jednak nie jest takie do końca święte.
Nie żebym jakoś narzekał, firmy farmaceutyczne mają zdecydowanie za dużo pieniędzy. Jakby to się udało, to zachodnie korporacje miałyby mniej kasy też i u nas na lobbowanie. W to, co Trump teraz mówi, mianowicie, że korporacje odbiją sobie koszta na zagranicznych rynkach, to ja akurat nie wierzę, bo zagraniczne rynki raz, że same mają regulacje, dwa mają też konkurencję. Gdyby te pijawy mogły żądać więcej pieniędzy za leki w Europie na przykład, to już by to dawno zrobiły. Zastanawia mnie tylko, dlaczego to akurat Trump. W końcu to stary problem, a Donald miał wolny rynek akurat wprowadzać, a nie e, ceny regulować. Możliwe, że to może być jakiś wpływ Kennedy'ego Juniora, w końcu on nienawidzi tej słynnej Big Pharmy, a jest jakby nie patrzeć u Trumpa ministrem zdrowia. Pytanie też, czy to nie skończy się jak pozostałe projekty prezydenta. Bo właśnie jeden jego sztandarowy projekt się skończył. Chodzi mianowicie o wojnę celną. Oba państwa, to znaczy U S A i Chiny, wracają do sytuacji sprzed ceł Trumpowych. No i to akurat dobra wiadomość, bo kryzys gospodarczy to akurat rujnuje nas wszystkich. Choć Donald Trump będzie miał teraz większe trudności z przekonaniem do jakiegoś dealu pozostałe kraje. Choć na Brytyjczyków to podziałało, więc kto wie, może jeszcze parę jakichś mniejszych państw się złamie. Hamas rozpoczął już oficjalne rozmowy z Ameryką w sprawie zakończenia wojny w Gazie. Nawet uwolnili jednego zakładnika w geście dobrej woli. Co ciekawe, sam Netanyahu nie zgadza się z tymi negocjacjami. Co więcej, mamy już nawet pejsaczy grożących Trumpowi konsekwencjami. Gdyby to miała być jakaś maskirowka, to trochę za dużo ona kosztuje, bo teraz mamy już taki de facto rozłam wśród zwolenników Trumpa na tych syjonistycznych i niesyjonistycznych. A Bibi ma niezwykłe zdolności do zrażania do siebie ludzi. Nawet część amerykańskich pejsaczy jest przeciwko Izraelowi, a osiągnięcie takiego stanu no to jest naprawdę osiągnięcie. Wiadomo, że to lobby jest silne, ale nie powiedziałbym, że jest silniejsze niż reszta frakcji w Ameryce razem wziętych. Możliwe, że i to się zakończy jakimś dealem, w końcu wiadomo, pejsaci pieniądze mają, a Trump co prawda też je ma, ale chciałby mieć ich więcej. Sam Netanyahu na tę chwilę przebywa w Niemczech, ten kraj nadal stoi jeszcze murem za pejsaczami, co jest cokolwiek ironiczne. Oni się różnią od Amerykanów tym, że nie mają żadnej mocy sprawczej, więc z jednej strony trudniej też im się będzie uwolnić, z drugiej strony też sami nie za wiele mogą. Ale w takiej sytuacji, w jakiej znalazł się teraz ten naród wybrany, jakakolwiek pomoc, nawet wizerunkowa, jest konieczna. Pytanie tylko, z czego wzięła się taka, a nie inna postawa Trumpa. Otóż powód może być dużo bardziej prozaiczny niż się wszystkim wydaje. Wiemy chociażby, że Donald dostał w prezencie od Katarczyków samolot za czterysta milionów dolarów. Wiemy też, że dostał działkę w Stambule, kto wie.
Może te słowa o resorcie w Gazie nie są wcale żartem. Całej Gazy w resort wiadomo nie zamienią, bo to byłby największy resort świata, ale Trump Hotel to byłby nawet z czysto ekonomicznego punktu widzenia dobry pomysł po prostu. A jak dodamy do tego jeszcze nietykalność tę strefy, jaką to zapewni, no to już w ogóle. Szkoda tylko, że to będzie działać do końca jego kadencji tylko i wyłącznie. Jak jesteśmy jeszcze przy Bliskim Wschodzie, to w Libii mieliśmy udany zamach na jednego z głównych dowódców protureckiego i proislamskiego rządu z Trypolisu. Chodzi o, nie, o niejakiego Abdulganiego Kigli, który był szefem tamtejszych służb specjalnych. No i miał też swoją własną bandę, która rozpoczęła już nawet walki, choć jest ich za mało, by cokolwiek większego zrobić. Możliwe też, że to wstępniak do jakiejś większej zadymy. Tutaj też większość stron jest ze sobą zgodna z tym, że to ten rzekomo prorosyjski rząd, który jest też wspierany przez Amerykanów i Francję, jest tym, kto miałby tutaj zwyciężyć. W ostatnim filmie mówiłem o sondażu w Polsce, to teraz mamy sondaż przeprowadzony na całym świecie odnośnie popularności poszczególnych krajów. I uwaga, uwaga, pozycja Ameryki osłabła, a zostali nawet wyprzedzeni przez Chińczyków. A dodać trzeba, że ten sondaż to zlecenie amerykańskiego think tanku, więc jak nawet im wyszło, że Chiny są popularniejsze, no to już musi być naprawdę grubo. Równie zaskakujące jest to, jaki kraj zajął ostatnie miejsce, a jest to mianowicie Izrael, który nie ma pozytywnej opinii w żadnym z krajów objętych badaniem. Choć to akurat jest w pewnym stopniu zaskakujące, wszakże mamy też sporo państw, które zgadzają się z polityką pejsaczy. Mamy teraz chociażby konflikt Indii z Pakistanem, Hindusów łączy z nimi chociażby duża islamofobia, a oba kraje dość intensywnie też ze sobą współpracują. A propos, to mówię to już któryś raz, ale sytuacja na granicy pakistańsko-indyjskiej się na tę chwilę stabilizuje. Nawet sam Modi już stwierdził, że na tę chwilę przerywają działania wojenne. Na tę chwilę mamy też już rozmowy szefów sztabów obu państw. To już była taka rozmowa techniczna bardziej, więc oznacza to, że oba rządy na pewno chcą zaprzestania walk, a to już jest dobra wiadomość. Oczywiście populacja obu krajów ma często odmienne zdanie, ale nie jest to też coś, z czym nie można sobie poradzić. Na tę chwilę w Pakistanie możemy mówić już o pełnoprawnym powstaniu w Beludżystanie, bo rebelianci zajęli już kilkadziesiąt miejscowości i wygnały stamtąd przedstawicieli rządu centralnego. Możliwe, że i w Indiach się coś sprowokuje i obie partie wyżyją się na rebeliantach, którzy oczywiście będą wspierani i przez ten, i przez ten drugi kraj, i w ten sposób będziemy mieli wojnę zastępczą, nieskutkującą wysadzeniem połowy globu.
Jak już przy rebeliantach jesteśmy, Partia Pracy Kurdystanu już oficjalnie potwierdziła informację o samorozwiązaniu. Kończy to de facto czterdziestoletni konflikt we wschodniej Turcji. Z tego co wiemy, nie dotyczy to jednak pochodnych tej partii w Iraku i Syrii, które na tę chwilę są już osobnymi bytami. Jak już stwierdziłem, trochę szkoda, trochę sobie zasłużyli. Kurdowie chociażby ze względów demograficznych będą mieli coraz więcej do powiedzenia w Turcji, jednakże jest to też najbardziej zacofana część kraju, a co za tym idzie, tam jest też najwięcej tępego islamu, na którym opiera swoje rządy Erdogan, więc też trudno się dziwić, że im idzie na rękę. Bardzo możliwe, że obecny sojusz fanatyków islamskich z nacjonalistami zostanie zastąpiony sojuszem fanatyków islamskich z różnymi mniejszościami, jak właśnie Kurdowie. I wtedy tym bardziej szkoda, bo ta ideologia Partii Pracy Kurdystanu była naprawdę nowoczesna i dawała jakieś nadzieje na zaprowadzenie w tym regionie cywilizacji. A w tym przypadku będziemy mieli do czynienia z kolejną odmianą światowego kalifatu, która zamiast wyciągnąć do góry ten biedny region, cofnie go z powrotem do wieków ciemnych. Trump jest na tę chwilę na Bliskim Wschodzie, konkretnie to w Arabii Saudyjskiej, biorąc pod uwagę, że praktycznie zmienił on amerykańską politykę bliskowschodnią o sto osiemdziesiąt stopni, no to trudno się dziwić. Wiemy, że Trump lubi silnych, a kto jest na tę chwilę najsilniejszy, no oprócz Iranu. Mówimy tutaj o własnej sile, a nie o sile przekonywania pieniędzy braci zza oceanu, a no Arabia Saudyjska i Turcja właśnie. I tak się składa, że oba kraje mają dos- też dosyć zbieżną politykę. Chińskie media, powołując się na tamtejsze służby, opublikowały dane na temat kulisów upadku Asada. No i generalnie wszyscy o tym wiedzieli, oprócz samego zainteresowanego, który to otrzymywał fałszywe wywiady również i od strony rosyjskiej. Jedyną siłą, która była rzeczywiście wtedy zatrzyma- zainteresowana utrzymaniem Asada, był Iran, co przypłacił życiem chociażby jeden z ich generałów pełniących funkcję doradcy w Aleppo. To była robota samej syryjskiej armii. Mam tylko nadzieję, że teraz wszyscy są zadowoleni z wyniku i stanu, w jakim jest teraz kraj. Jeżeli sami Syryjczycy się nie szanują, no to i nie będą szanowani, podobnie jak i inny naród y, pośrodku swojego kontynentu. Trochę to wszystko smutne, no ale też jest i lekcja właśnie dla nas, by nie zawierzać swojego kraju siłom z zewnątrz, jakie by one nie były. Swoją wizytę na Bliskim Wschodzie będzie miał teraz też inny ważny Amerykanin, mowa o papieżu Leonie czternastym, który co ciekawe wybierze się do Turcji z okazji tysiąc siedemsetlecia Soboru Nicejskiego. I już wiemy, skąd ten apel Erdogana w sprawie Gazy. Tego typu rozmowy zapewne działy się już i wcześniej. Możliwe, że i za życia Franciszka, więc ciężko się tutaj doszuk- doszukiwać nie wiadomo czego. No ale papież ze Stanów na pewno tutaj pomoże. Watykan też nieraz się angażował w misje dyplomatyczne i kto wie, może będą pośredniczyć już w takich końcowych negocjacjach w, sprawa, w sprawie Palestyny.
A propos spraw religijnych, to piekło zamarzło po raz kolejny. Komisja Europejska chce deportować emigrantów. Ja nie wiem, co się stało, że tak nagle chcą pozbawić Europę tylu inżynierów i lekarzy. Wiadomo, wojna w Syrii się skończyła, ale jeżeli chcieli, to mogli ich zawrócić jeszcze za Assada, tylko bardziej po cichu. Zresztą duża część, jeżeli nie większość, to z Syrią nie ma nic wspólnego. Niby tak obrażają tego Trumpa, a wychodzi na to, że jednego w pewnych kwestiach słuchają. Pytanie tylko, czy ta polityka obejmie też naszych uchodźców ze wschodu, bo oni się nie liczyli. Chociażby do tych kwot uchodźczych, plus nie jest to problem niemiecki, więc nie jest to też problem unijny. Aż by się chciało powiedzieć, że zrobił swoje i może odejść sami wiecie kto. Pytanie, czy ci wszyscy lewicowcy tak płaczący nad losem tych biednych trzydziestoletnich dzieci też będą tak gadać, czy to już mądrość etapu się zmieniła i uchodźcy już nie są mniejszością zasługującą na ochronę. Nasza prokuratura opublikowała śledztwo w sprawie pożaru hali targowej na Marywilskiej w Warszawie. Co prawda złapano dwóch Ukraińców, ale zleceniodawcą miały być podobno rosyjskie służby. A jakże Sikorski w tej sprawie podjął nawet decyzję o wywaleniu rosyjskiego konsulatu w Krakowie. Powiem tak, ze wszystkich celów, jakie miałby zaatakować w Polsce, jakie miałbym zaatakować w Polsce, to Marywilska jest naprawdę na szarym końcu. Dla niewtajemniczonych to powiem, że ta hala została założona po tym, jak w związku z Euro dwa tysiące dwanaście zlikwidowano bazar na Starym Stadionie w Warszawie. To miejsce na samych obrzeżach miasta początkowo było głównie zajmowane przez Wietnamczyków. Zresztą ta dominacja Azjatów się utrzymała do samego końca właściwie. Od sztandarowego bazaru to się, standardowego bazaru to się różniło tym, że było to pod dachem, ale wnętrze to normalne budki. I takie różne podpalenia to się tam zdarzały bardzo często, tak jak i inne akty przemocy między handlującymi. Ja tu obstawiam, że to był po prostu kolejny porachunek jakiejś mafii. Ktoś po prostu haraczu nie zapłacił, a wynajęci Ukraińcy podłożyli za duży ogień zwyczajnie. W czasie wyjazdu na spotkanie koalicji chętnych doszło do ciekawego bardzo wydarzenia z udziałem polskiego rządu. Mianowicie Macron, Starmer i Merz pojechali do Kijowa w jednym pociągu, a obecny z nimi na początku Tusk został umieszczony w następnym. I to nie jest tam tak, że tam nie było miejsca, no bo to w końcu specjalne pociągi na tę okazję, ale pociągi obsługiwane przez ukraińskie koleje państwowe. Także też ciężko tutaj mówić o jakimś przypadku. Wcześniej mówiłem, że w ramach ewentualnego deala trzeba by usunąć osoby nie chcące się na niego zgodzić. Wątpię, by Tusk był aż takim fanatykiem. Po prostu Ukraińcy nas zwyczajnie nie szanują. A polski rząd nic, nic z tym nie robi, więc też troszkę się ciężko im dziwić. A ta cywilizacja, co jest za naszą wschodnią granicą, no to rozumie tylko język siły niestety. Choć o tyle dobrze, że teraz mamy kampanię wyborczą, więc nawet nasi tak zwani politycy to podłapali. Bynajmniej nie ze względu na troskę o wizerunek ojczyzny, no ale lepsze to niż nic.
Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo mi to pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie wesprzeć mój projekt finansowo, zapraszam do linku w komentarzu pod filmem. Podobnie będą tam wszystkie linki do artykułów, które umieściłem w materiale. A jeśli macie własne przemyślenia, to reszta komentarzy jest wasza. Dziękuję.